Czy to pan jest tym tajnym sprzedawcą papierków po lodach ekipy?
Dokładnie tak. To ja jestem tym tajnym sprzedawcą papierków po lodach ekipy. Dobrze, proszę pana. To którego papierka sobie pan życzy spośród naszych wszystkich papierków? Mamy bardzo duży wybór.
Hmm, niech pomyślę. Poproszę te dwa y, papierki po małych lodach ekipy.
Chodzi panu o te dwa papiereczki?
Tak, dokładnie chodzi mi o te papierki po lodach ekipy. A może pan coś jeszcze dorzucić? Ma może papierek o, o loda ekipy X L?
Pytasz się mnie, czy mam papierek po lodzie ekipy X L? Taki stary dziadek, który słabo zna się na najnowszej technologii lodów? Oczywiście, że mam.
To mega super, a ile to wszystko będzie kosztować?
No niech pomyślę. Dwa papierki po małych lodach ekipy kosztują dwie stówy. Jeden X L kosztuje też dwie stówy, więc to będzie kosztowało czterysta pięćdziesiąt złotych.
A dlaczego czterysta pięćdziesiąt złotych, a nie czterysta?
To jest biznes.
No dobrze, jeżeli tak ma być, no to tutaj proszę dla pana.
No dobrze, to fajna była transakcja, a teraz won, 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 szybko, szybko, szybko! Bo za niedługo tutaj przyjdzie policja i nam nakopie do dupy.
Okej, no o- okej, to ja już idę.